Twoja głowa mocno się poci, a włosy następnego dnia po umyciu wyglądają na nieświeże, to nie Twoja wina, ale musisz to wiedzieć. Jeśli dużo się pocisz, zwłaszcza latem, po treningu albo na plaży, to możesz myć głowę nawet codziennie. Ale uwaga, nie przed samym pójściem spać. I najlepiej sprawdzi się szampon na nadpotliwość, na przykład ten, lub na silne przetłuszczanie, na przykład ten, na zmianę z szamponem do codziennego lub częstego stosowania, lub z szamponem nawilżającym lub kojącym, z czego ten najlepiej odbija włosy od nasady. Raz w tygodniu zrób peeling skóry głowy, najlepiej maską z glinką, tą lub tą. Taka glinka chłodzi, łagodzi i przynosi błyskawiczną ulgę, a ta druga daje większe odbicie włosów od nasady. A jeśli swędzi Cię głowa lub masz skłonność do łupieżu, to szukaj peelingu z piroktonem olaminy i kwasem salicylowym, na przykład tym, które działają przeciwgrzybiczo, odświeżają i odbijają włosy od nasady. I najważniejsze, po każdym myciu zawsze susz głowę suszarką jak najszybciej po umyciu, bo wilgoć plus pot dają szybsze przetłuszczanie, swędzenie, a jeśli naprawdę się męczysz z nadpotliwością, to istnieje rozwiązanie medyczne, toksyna botulinowa na skórę głowy, którą może wykonać wyłącznie lekarz. I pamiętaj, sama pielęgnacja nie wyeliminuje nadpotliwości, ale poprawi wygląd Twoich włosów i Twoje samopoczucie. Ważna jest też praca z przyczynami, o których napisałam w opisie.